Marcin, trzecie miejsce na Rzeszowie, no i byłoby fajnie tutaj potwierdzić tą swoją szybką jazdę.
No, mam taki plan, jechać swoje, mniej więcej tak jak na Rzeszowie. Zobaczymy, co tutaj to przyniesie. Myślę, że dobrze popracowaliśmy nad autem w tej przerwie, więc myślę, że powinno być fajnie. No ale zobaczymy, jak będzie jutro na odcinkach. Mam nadzieję, że będzie tylko dobrze.
Czy te Hyundai są takie szybkie? Bo trzy właśnie i dwudziestki na Rzeszowie. Jak to wygląda?
No, wyglądają na szybkie, więc mam nadzieję, że jutro tylko to potwierdzimy. Będziemy podróżować fajnym tempem. Dzisiaj myślę, że na testowym było widać, że wszyscy są mniej więcej bardzo blisko. Więc myślę, że będzie zacięta rywalizacja, ale to się okaże jutro.
Trzy oczywiście w pierwszej piątce zapomniałem dodać. Jakie plany na jutrzejsze odcinki? Będzie ciepło? Lubisz takie warunki?
Myślę, że każdy lubi, jak jest ciepło, przyczepnie, chociaż myślałem, że jednak na Rajd Śląska będzie bardziej mokro. Chciałbym spróbować naszego Hyundai'a właśnie w mokrych warunkach, tutaj z konkurencją, no ale myślę, że takie warunki każdemu pasują. Przyjemnie się w takich temperaturach jeździ, nie jest jakoś bardzo gorąco, więc super. Tutaj większość asfaltów jest raczej przyczepnych, więc będzie można jechać bardzo szybko. No i najważniejsze, żeby po prostu tylko nie popełniać błędów.
Patrzysz gdzieś tam z tyłu na tą klasyfikację generalną. Niby dopiero pierwszy rajd za nami, ale w sumie nie wiadomo, ile części procentowych ten rajd całego cyklu będzie miał, bo nie wiadomo, jak tam Koszyce. Co prawda z Grześkiem rozmawiałem teraz i mówił, że Koszyce na razie są w planie, że organizator mówi, że okej, no ale może się okazać, że to Świdnicki zakończy ten cykl, więc tutaj trzeba liczyć każdy punkcik.
No jednak mam nadzieję, że będzie cały sezon zaplanowany, bo bez Koszyc myślę, że byłoby tutaj wszystkim dość smutno, ale mam nadzieję, że jednak się odbędą. My obecnie mamy dobrą sytuację punktową, więc mam to z tyłu głowy, że nie możemy tutaj popełnić przede wszystkim głupich błędów i potracić teraz tych punktów. Więc myślę, że musimy atakować, ale też z głową, z rozsądkiem.